Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii, jaką jest Blair Witch. Jest to horror, więc zobaczymy, grałem przez chwilę, bo zepsułem wstęp, bo bez dźwięku się nagrało. Mam nadzieję, że teraz wszystko będzie dobrze. Dobra, włączam się i pooglądajmy.
In local news, there is still no sign of the nine-year-old Peter Shannon, who went missing on Saturday afternoon. The missing boy was last seen wearing a green t-shirt and a Baltimore Crows cap. Local authorities are organizing a search party in the Black Hills Forest. This marks the latest in a series of disappearances dating back to nineteen ninety-four, when a group of students ventured into the woods near Burkittsville, never to be seen again.
Dobra, jedziemy sobie. Brum, brum. O, ktoś dzwoni. Cyk, Jess.
Hey, Ellis.
Siemano.
Jess, uh, hey, uh, it's, uh, it's good to hear from you. I, I didn't think you'd call.
Yeah, well, neither did I, to be honest. Guess we're both full of surprises. So, what are you up to?
Uh, did you hear about the missing kid? I'm joining the search.
Oh, wow. Okay.
To nie jest dobry pomysł.
You, you think that's a good idea?
Uh, why wouldn't it be?
You know why? You know what? Never mind. You're right. Maybe I shouldn't have called.
No, Jess, wait, wait, wait. No, I, I, I'm, I'm glad you did. Listen, uh, I'm almost there. I'll, I'll call you later, okay?
All right. Just be careful.
No właśnie, uważaj na siebie, mordo. Bo ja nie grałem tak zbytnio w horror kiedykolwiek, że tak powiem, więc no będzie na pewno będzie ciekawy. Nagrywa się wszystko, myślę, że tak. Mam nadzieję, że dźwięk nie jest za, nie, nie jest za głośny ani nic, więc że wszystko będzie git. Peter Shannon, będziemy cię szukać, Peterku. Co, dojeżdżamy na miejsce. Kierunkowskaz w lesie, dobrze. Dzida czerwoną furą.
O. Coś czuję, że to nie będzie zbyt ciekawe. Nawet nie wiem, czy ta gra jest jakoś mega straszna, ani nic. Nic o tej grze nie wiem. Dobra. Siup, dojeżdżamy. Gaś światełka. Kluczyk weź. Latarkę masz. Dobrze, że jest latarka, to super. Przynajmniej nie będzie ciemno jak w dupie. W tym lesie.
Come on, Bullet. Let's see if we can find a way to contact Sheriff Lanning.
Dobra. Bullet. Pocisk. My będziemy na niego mówić pocisk. Jest safe, to... O! Nawet mogę wybrać mu ten. Ja pierniczę. Dobra, niebieskie. Czarne to nie, jakiś jasny, żeby go było dobrze widać. Kolor oczu też taki jaśniutki. Broża niebieska, okej. Szkoda, że mi imię nie... Kurwa się wysłowić nie umie. Nie umiem. Pier... Imię nie można dać.
It looks like they started without us, huh? Okay, let's get moving.
Tu, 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 dawaj. Co mamy?
Let's find this kid. He's been through enough already.
Antony, gdybyś przestał trząść portkami za każdym razem, gdy ktoś wspomina o wiedźmie i zdecydował się jednak pojawić, to sprawdź bagażnik, znajdziesz tam krótkofalówkę, zostawiam ci także zdjęcie dziecka, którego szukamy. Kanał drugi, Leń, dobra. Cyk. Tu mam.
Sorry, Anthony. First come, first served. Now I'll call Lanning once I'm in the forest.
O tak. A, gdyż będziesz w lesie, dobra. A coś tu jeszcze? Gaśnicę weź, gaśnicę. Mordo, gdzie ty jesteś? Gdzie on jest? Tu jesteś. Mordo, ja cię szukam. Dobra, nic więcej to chyba nie będzie. O, tu coś leży. Co to jest?
What is this?
Co to jest? Jakieś gówno. Zebrano w plecaku. Dobra. Aha. Okej. No kurwa, gdzie ten? Dobra. Smakołyki mam. Wyrzeźbiona figurka. No ale co, to nic mi, nic mi to nie daje. No to idziemy dalej. Dobra. Siup, siup, fokus, tak, to prawo, cyk, dobra. Wchodzimy. Turu, parostatkiem w piękny rejs. A nie, przepraszam, dopiero teraz wchodzimy. Cyk.
Come on, Bullet.
Chodź.
Let's go find this kid.
Dawaj pocisk. Tylko mi się tam chyba nie skop, pamiętaj. Tu, tu. I idziemy na przygodę. No kur... muzyka nie napawa jakimś optymizmem, więc... Lipa. A ten las wielki jak skurczybyk.
Ciekawe, co to za gwiazda na środku taka siup, siup, siup. Ururururum. Blair Witch. Takie mam mieszane uczucie co, co do tej gry, ale chciałbym ją przejść. Chciałbym pokonać swój taki strach do horroru, powiedzmy mały. Chociaż myślę, że to będzie mniej straszniejszy horror niż na przykład taki Outlast. Outlast to tam troszkę znam, ale raczej się nie, nie odważę zagrać.
No point in waiting any longer.
Dobra.
Let's call Lanning.
Przytrzymamy to. Gdzie jest krótkofalóweczka? Kurwa. Dobra, chuj, na tobie będzie lepiej. Co jest? A, dobra, ja telefon wybieram. Sorry. Ustaw kanał, dobra, zmień kanał, cyk.
Ellis to base. Did you copy?
Ellis, what are you doing out here?
Dobra. Nie wiem sam.
Joining the search party.
Ellis, if you think you got some obligation to be here, you don't. I mean, I know it's his brother and all.
Sir, I'm here to help. That's all there is to it. Bullet's with me. If he catches the scent, he'll lead us straight to the kid.
You got a point there. You, you think you're up for it? Your, uh, health issues, they're, they're not gonna be a problem?
Jakie kurwa kłopoty?
Sir, I'm not gonna screw this up. Not this time.
Well, all right then.
Spoko.
Just stay in the rear. Make sure we haven't missed anything.
Roger that. Over and out. Well, time to get to work.
Dobra, pies mi spierdala, goń go. Aha.
Bullet!
Come on, chodź tu. Noga. Dawaj pocisk. Dobrze, dobry pies. Co jego szałem, którego macie będzie trzeba. Przy... Dobra, pamiętasz, go traktujesz, może być... Aha. Aha, dobra. Aha, dobra. Yy, szukaj.
Bullet, seek!
Niuchaj coś, szukaj, tak jak w piątek na imprezie ludzie.
Yeah, lead on, buddy.
Dawaj. Też tak niuchają i biegają. Siup, siup, siup. Ale zasuwa. O, pocisk coś znalazł.
We're looking for Peter, not the search party, buddy.
Dobra, dobra. E, e, gdzie ty jesteś? Mordo, mordo. No co? Yy... Pogłasz.
Yeah, good dog.
Ale pochwalmy pieska. Dobry pies, dobry. Ozorek ci zwisa. Jeszcze jedna jakaś poszlaka, mordo, i masz ten.
See if you can find something, buddy.
Masz przysmaczkę u mnie, pamiętaj. Niuchaj.
We're taking a detour. Spencer thinks he saw something. It's probably just a raccoon, but, uh, yeah.
Nothing, eh?
I told you it was not a raccoon.
Great, a bear then.
To była jakaś wiedźma jak nic. Gdzie kurwa, telefon.
Chief, we're, uh, done checking the bridge.
Nothing here.
Mości, jazz, mam nadzieję, że już...
I did say I'd call.
You guys know these woods are cursed, right? You don't leave by nightfall, you might not leave at all.
Nie mam czasu, kobito. Daj żyć.
Then let's find that kid and get out of here.
To nie jest czas na żadne randkowanie.
Now cut the chatter and focus on the search.
Dobra.
Yep, it was a raccoon.
Logging area is clear. Good job.
Słyszę żabki. Wiecie, teraz jeszcze jest spoko, bo jest jasno.
Wow, did you guys see that old tree? Gives me the creeps.
Tru, tru.
You know, back during the Revolutionary War, there was this witch.
Dobra, zajebiście.
She'd kidnap the local children, suck on their blood and whatnot.
Będziemy schodzić po lesie. O! Tam jest dogi. Dogi, idę, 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 mordo.
When they finally caught her, they hanged her on one of those trees.
Co masz?
Ingram, do you ever shut up?
Tu coś znalazłeś?
Bare footprints. Yeah, someone must really love nature.
Check the hill, Ingram.
Mhm.
Got it.
Okay, seek!
Is it even possible for a kid to get this far?
Szukaj, kurwa, po smrodzie.
Not on his
Pierdolony się położył.
Did anyone check that place?
Zajebiście.
Oh, that place.
Dobra.
Yeah. Ever since they found those tapes, it's the first place we look.
Tak zerkam na bok, bo tak patrzę, czy się wszystko dobrze nagrywa. Żeby żadnych jajców nie było.
All right, boys, less talking, more searching.
Ale chyba wszystko śmiga tak, jak powinno. Oprócz tego, że nie wiem, w którą stronę mam iść. Jak mam bronić, kiedy ich jest więcej? Dobra.
Ingram, you got anything?
Piesku, masz coś?
Uh, just some garbage.
Kurwa mać, będziemy chodzić sobie tak bezczynnie po tym lesie, albo ja jestem debilem.
Careful there, Coldwell. God damn, it's slippery here.
Coś masz? Wywąchałeś? Ale czekajcie, a mam w plecaku to mam zdjęcie. Wyrzeźbiona figura.
Now, this one is clean. We're wasting time.
Kurde, chciałem ten. Chciałem piesowi dać.
This area is already covered.
Dobra, piesio. Idziemy w tamtą stronę. Po wodzie. Siup. Pieprzony las. W którą stronę ja mam iść? Może tutaj, tam są jakieś żółte te. Patrz, tak jakby oznaczali las. Może w tą stronę? Ja już się zgubiłem w tym lesie, nie ogólnie. Także całkiem, całkiem sympatycznie. Nie wiem, czy ja stąd nie przyszedłem w ogóle. Czekajcie. Coś mi tutaj nie pasuje. Hmm. Gdzie my jesteśmy? A może mnie tu w ogóle nie było?
Czekaj, czy ja stąd przyszedłem? Nie no, ja musiałem stąd przyjść. Z tej górki, no pewnie. Kurwa macie, cofnąłem. Pierdolony las. Co on, piesiu? Dobry jesteś, piesiu. Idziesz ładnie, ogonem merdasz. Myślisz, że poszedłeś na spacerek, spacerek, a tak naprawdę poszedłeś na misję szukania dzieciaka, więc... Oby, obyś tylko ty, że tak nie ten, nie, nie zginął w tej grze, bo będzie smutno. Czekaj, myśmy tu poszli. Tak, i tu gdzieś była ta, to zdjęcie i ta czapka, czy mi się już pojebały te? Pewnie, że mi się już pojebało. A idź pan w chuj z tym lasem. Kto wymyśla grę w lesie? Bez żadnej mapy. Bez mapy i atlasu. Ja bym chociaż kurwa ma atlas jakiś miał. Jakiś podręcznik tych skautów. A tak to ja sobie mogę chodzić po tym lesie. Chodź tu. Eee. Co ty? Mordo. Dobrze się czujesz? Co on tak? Dobra, chuj tam. Idziemy dalej. Siup może tutaj. Ewidentnie jestem debilem i coś ominąłem. Tak uważam. Chodź tu, piesku, może tutaj coś yy, szuka.
Look around, boy.
Musisz coś znaleźć, proszę cię. Daj, niuchaj, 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 ciup, ciup, ciup. Masz coś? Coś niby ma. Masz czy nie masz? O, masz! O!
This doesn't look related, but yeah, you never know.
Mhm. Ognisko i coś zrobił, no ale tutaj jakby ktoś spał. Piesku.
Why am I not surprised that this is what you brought?
Ale może się przydać. To wiecie, kaj to mi tu. Telefon wibruje. Dobra, idziemy dalej. Coś tam już mamy. Oni tak jakby w tą stronę szli.
Well, they've already searched this area.
No właśnie już tu szukali, ale my tam nie szukaliśmy. Myśl, myśl, Ellis. Kurde, ja nawet nie wiem, w którą stronę ja tu mogę iść. Jakiś kierunek obrać, cokolwiek. Wielkie gówno tutaj jest podpowiedzi. Tu jakaś skała. Tu może coś na górze jest. O. Pa. He.
A photo.
What the hell?
Mariusz! Kurwa, ma Mario? Mario. To mogę ci zdjęcie dać, żebyś ty powąchał, czy nie mogę? Stara skarpeta, po co mi? Zdjęcie Mariusa G. Nie no, to jest zdjęcie, dobra, tego chłopca. Aha, dobra, tego sobie mogę gdzieś Mariusa znaleźć. No ale dobra, i tak mi to nic nie mówi. Pojedziemy co? Tu nie mogę. Tu też nie, ale dobra, coś już, coś już poszliśmy do, do ten, do przodu. To jest jakiś zawsze plus. Mały, bo mały, no ale, ale jest. Hmm. Nie no, nie gadajcie, że my się znowu cofamy. Chyba że ten las z każdej strony wygląda tak samo. Tu nic nie widzę. Ty, a ty to chodź, weź coś znajdź, proszę cię.
Find something, buddy.
Proszę. Niuchaj, niuchaj, dobrze, dobrze. No i co? W którą stronę idziemy?
Ah, you got nothing?
Ja pierdola. Ale kurwa, detektywi normalnie najlepsi na świecie. Pie. Może za rok coś znajdziemy. To to może wiedzieć. Jak na razie idzie nam po prostu świetnie. Jesteśmy detektywami roku. Jakbyśmy mieli szukać na czas, to, to już byśmy dawno to, to wygrali. Na bank. Kurwa, tu nie przejdę. A jedź, bo największy koszmar to wyjść z tego lasu albo znaleźć kolejną poszlakę, nie? Pierdolę, albo ja coś ominąłem, albo nie wiem co, nie mam pojęcia. Kurwa, co ja mam zrobić? Piesku, znajdziesz coś? Czemu ty nie możesz zdjęcia powołać? Pogłasz, nie wiem, kurwa ci pogłaszę, bo to tragedia. Up, siadaj.
Yeah, good dog.
Good dog, tylko weź coś znajdź, proszę cię. Dobra, pogłaskany. To zapierdalamy. I co? Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego. Uhu, do zielonego. Jeżeli chociaż nie wiem, pośpiewam, to jak usłyszę, jak śpiewam, to, to coś, to coś mi pomogą. Ale chyba się kurwa nie zapowiada. Dobra, dawaj, maraton po lesie, myśmy sobie przyszli tu pobiegać chyba. O, kurwa, crossfit. Zaraz jakieś rozciąganko czy coś. Tu już chyba byłem. Ja nawet nie wiem, gdzie ja byłem, gdzie ja nie byłem.
Tu w dół. Nie. Kurwa, ta żaba to mi raczej nic nie da. Tędy przejść nigdzie nie mogę. Pies chuja na razie znaje, znajduje mi. Piorun, na chuj tam kumkasz. Ci kumknę to... To cię rozjebie. O, o, o! Coś znalazłem.
Another one. Wonder who those people are.
Zajebiście, znaleźliśmy nic. Masz coś? Mordo.
Bullet, search!
Dawaj. Niuchaj. Niuchaj, może coś wyniuchasz. Coś masz? Kurwa, jak ruszył. Obyś coś znalazł, proszę. O!
Come on, bring it to me, boy.
O, coś, coś znalazł. O! Czapunia!
What'd you find?
Chodź.
Let me see. Aren't you a handsome boy?
Dobrze, dobry piesio, ale masz przysmaczka.
Leave it, Bullet. Now's not the time.
To jest czapa młodego.
Baltimore Crows. That's Peter's cap. Good boy.
Ale czemu tam...
We need to hurry. Can you follow the scent?
Dawaj, powąchaj to, mordo. Węż.
Come here, boy. Sniff.
Dobra, ruszamy do przodu. Mamy co dwadzieścia minut odcinka.
Attaboy, go get it. Ellis to base. I found Peter's cap.
Pa, pa, pa.
You... you did? Well, great job, Ellis. Just stay where you are. We'll join up with you and keep searching from there.
Nie. Ja muszę szukać.
Negative. Bullet picked up a scent. I'm not risking him losing it. I'll keep you posted. Over and out.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bullet, wait up! Shit! Oh.
O kurwa. O wow. Tośmy się wjebali w mroczniejszą część lasu, tak mi się wydaje.
Oh, God damn it! I find Bullet, get back up there.
Dobra, jest save.
Bullet!
Bullet, bullet. W ten odcinek skończyłem w tym miejscu, także... Co? Pauza. Mamy dwadzieścia dwie minuty prawie, także trzymajcie się, siemano, elo, nara, ju.